Siemano widzowie, dzisiaj wam pokażę tryb Duma i wszystko, co weszło w nowej aktualizacji. Dobra, lecimy. Musimy się odrodzić oczywiście, bo oczywiście żebym zginął. I mamy tak, no słaby, słaby deck, słaby. Nie powiem. Ja chcę, żeby mi się trafił Iron Man deck. Bo wtedy jak będę miał ten deck, to będzie lepiej. O wiele lepiej będzie. Ej, no dobra, mamy typka zabitego. Można tutaj War Machine'a dostać i tak dalej. Okej, typ mi tu pomógł. Wygrywamy ogólnie, ogólnie wygrywamy, wygrywamy. Nie, nie wygrywamy. Nie wygry... Nie, nie wiem sobie. Na razie nie wiem, o co w tym chodzi. Wy możecie wiedzieć, ale ja nie wiem. Dobra. O, typek tu leci. Lecimy go zaskoczyć. Wróg przejął artefakt. Ej, ten, no, ten typek jest jakiś głupi. Jakiś głupi ten typ był. Nie wiem, o co chodzi z tymi ludźmi. A dobra, mniejsza. Dobra. Dobra, ja bym chciał, kurczę, Ironmana dostać. Ale chyba nie będę miał takiej możliwości, niestety. Ajajajajaj. Kurde, niestety chyba będę musiał się zabić, albo dać się zabić przynajmniej. Nie wiem, czy się da tutaj zabić. Zobaczmy. Czy dostaniemy fall damage? Nie dostajemy. Niestety. Nie da się tu zabić. A myślałem, że się da. To się nie da. O, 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 o. No nie. Zabij mnie, zabij mnie, proszę, proszę. Bij mnie, bij mnie, stary. Ja ci dam. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dobrze, dobrze, dzięki. Dobra.
Dobra, bo jeszcze dwudziestu trzech gości nam zostało. O, typ ma tutaj Ironmana, możecie zobaczyć, jak on wygląda. Kurczę, War Machine, ajajajaj. Mm, mm. War Machine'a mam tutaj zamiast Ironmana niestety. Dobra, to niech mnie szybko zabiją jeszcze raz. Zabij, zabij, dzięki. Dobra, nie udało mi się niestety Ironmana zdobyć. O, jest Iron Man. Tylko nie wiem, czy zdążę go użyć do wygranej rundy. Ale mamy, mamy szybko, szybko, szybko. Tak, Iron Man Unibeam. Tak on działa. Kurde, Unibeama. O, jeszcze działa tak te rękawice. Jeszcze kurczę. Kurde, nie zdążyłem, aj. To jeszcze raz zagramy. Dobra, mamy tu jakieś artefakty, zbieramy. Tak to wygląda. Z tymi bohaterami musimy zapobiegać. O kurde. Zabił mnie gościu. Nie zdążyłem przeczytać, ale oni chyba nie mogą tego za zabierać po prostu. I muszę tego bronić. Coś takiego, nie wiem. A mamy w ogóle tą moc Shuri. To sobie zobaczymy. Przecież widziałem trochę tą moc. Jak ona działa. Mamy po, razem z Kevem trzysta H P. Razem z Kevem i z H P i ze wszystkim. Ej, Duma mamy. Jest Duma. Ej, on chyba nie ogarnie, jak się Doomem gra. Tak mi się wydaje. Ach, zabili mnie. Ale dobrze, bo może będziemy mieli Ironmana w końcu. O, widzicie, tak działają te, te, te repulsory jego. Kurde, no. Ja nie wiem co... Czy ten Iron Man jest tak bardzo jakiś rzadki, czy co? Kurde, no ciężko to zdobyć, no. No, strzelamy do Dooma. Atakujemy go, lecimy z nim. Ale on dostaje, co jest? Ale dostał, dostał. Dostał ostro.
Nie wiem, czemu superbohaterowie mają nieskończoność mocy. Więc i tak chyba każda runda jest wygrana. W kieszeni, że tak powiem. Znaczy sobie ten, ten, tą moc Shuri znowu. Jest jej ult, to jest taki, że masz, macie nieskończoność biegania przez ileś czasu. Patrzcie, tak atakuje to moc! Jakie to jest potężne! Co jest? O chłopie. A ten dom jest jeszcze potężniejszy, więc niestety się nie da <laughs> go zabić. O, o, zobaczcie, mamy Ironmana. Dobra, szybko pokazuję wam te repulsory, jak działają. Tak one działają. Mamy turbo jeszcze w nich. Takie. Tylko niestety coś mi się tutaj... Unibeam tak działa. I tak działa ten atak. No namierza automatycznie. Tak jak kiedyś też było. Ajajaj, ale pokazałem wam wszystko. Dobra, jeszcze raz ten buciki. Nimi w ogóle tak daleko się lata. To jest masakra. Zobaczcie. I dobra. Ten Unibeam na przykład taką skałę ma na strzała, nie? I zobaczcie, jakie to jest bardzo potężne. Ktoś mnie obserwuje, nie wiem czemu. Mhm. Znalazłbym jakiegoś przeciwnika dla was. Tylko kurde, ciężko. Hmm. Sobie Battle Royale zagramy raz. Battle Royale. Ponieważ musimy jeszcze sprawdzić. Muszę jeszcze wam pokazać kilka rzeczy w Battle Royale. Battle Royale. Okej, dobra, mamy tu gości. I szybko, szybko, szybko. Tutaj dum leci. Ajajajajajajajaj.
Dobra, Unibeam. Kurczę. No tak, tak bije ten. Kurczę, ale... No nie da się, nie da się. Jest prawda, no. A ciekawy jestem, czy to wygramy. Bo nie wiem, czy to się da przegrać w ogóle. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czy da się trafić yy, tych Dooma, nie? Ach, myślałem, że go zabiję. W ogóle tacy yy, ludzie właśnie w Doom, to są Team, Team Doom, to zobaczcie, jakie oni mają itemy. Oni mają wszystko mityczne, ludzie. Dobra, to już nie ma sensu, bo już i tak przegrywamy. Oni mają, w ogóle oni mają nieskończoność impulsów praktycznie. Doktor Doom wygrał, no dobra. Dobra, dobra. Się tak... Większość razy wygrałem, więc... Dopiero pierwszy raz przegrywam. No to też jakby nie moja wina, nie? Bo ja sam w pojedynkę nie ugram aż tak. Wszystkiego. To też trochę teamu wina, ale... Jakby... No. Dobra, jeszcze pokażę wam tego... Jeszcze wam pokażę, doszedł do sklepu taki skinek. Mhm. Tak w Lego się prezentuje. Lego jak Lego. Plecaczek. Kilofik, malowanko i ekran wczytywania. Dobra. Kolejny mamy Iron Man M K czterdzieści pięć. Ogólnie mi się bardzo podoba, podobają właśnie takie skiny właśnie takiego typu. Ja chciał sobie go bardzo kupić, ale no nie stać mnie na niego, niestety ma za mało fałdolcy. A nie będę dokupywał. Ale jest mega fajny, mega fajny, mega mi się podoba. Jest oczywiście styl Lego, plecak, kilof i malowanie. I jeszcze mamy tu gitarkę. Dobra. Mm. Zobaczcie na Battle Royale jeszcze, bo ja wam pokażę miejsców. Nie ma jakby nowej miejscówki, ale są takie pojedyncze miejscówki, gdzie ląduje po prostu ta kapsuła, ta Ironmana, co wam mówiłem o niej.
Pokażę wam wszystko na spokojnie. Uuu, czekajcie. Hmm, zaznaczę do jakiegoś tam, tam gdzie to spadnie na pewno. Bo w niektórych miejscach nie spada. Więc musicie naprawdę natrafić na dobre miejsce. No i dobra. Ogólnie odcinki z klawiaturą będą, tylko kurde, bo klawiaturę ogólnie mam i myszkę na Xboxa tutaj. Trochę się pouczyłem nad grać na klawiaturze i myszce, więc jakieś odcinki mogą, mogą z tego być. Nie wiem, jak się uczę budować na przykład, coś takiego, nie? Najbardziej właśnie bym chciał się budować nauczyć, bo aim to raczej to, to raczej jest tak w miarę prosty. Aim i tak dalej. Ale dobra. Lądujemy set i tutaj mamy taki podest, na którym ląduje właśnie ta kapsuła. Nie wiem, czy jestem w stanie wam to pokazać. Czy jestem w stanie w ogóle tam wylądować, czy tutaj nie będzie lądować milion, milion osób. Ale na razie nikogo nie widzę. Mamy te skrzynki Tony'ego Starka, nie wiem gdzie te drony są. A wiem gdzie one są, na Doomstadzie chyba. O, i mamy rękawice jego. Tak samo działają jak na trybie, no nie ma różnicy żadnej. To jest to samo co tam było. Dobra, przesuniemy sobie tutaj. Rękawiczki. Czekamy, czekamy, czy ta kapsuła tu będzie lądować. Czy to gdzie indziej będzie lądować. Na razie nie widzę, żeby coś lądowało. A to trzeba poczekać na spokojnie. Mamy ten rewolwer mamy. No to już wam wszystko pokazywałem. To zrzut w ogóle leci. A ja jestem ciekawy, czy ten Unibeam dosięgnie tego zrzutu. Dosięgnął? Nie. Nie dosięgnął. Mech. A myślałem, że to będzie takie przesadzone.
Stark Industries. Stare miejscówki się, stare czasy się przypominają. I się leciało na tego Starka. Uff, dobra. Jak widzicie, w Battle Royale też są te rzeczy, co w tym dniu Duma. Ogólnie ja jestem właśnie... Ja jestem, tak jak mówiłem, no, fanem Marvela. Czy... Podo- bardzo mi się podobają rzeczy Marvela, nie, że jestem fanem, tylko bardzo mi się podobają te rzeczy ich. Bardzo mi się podoba, co, co oni właśnie robią. Jak jestem Marvel za każdym razem. Albo Marvel, albo ci agenci, co byli w rozdziale drugim. To właśnie takie klimat, w takie klimaty powinien pójść Fortnite, nie? Bo, to, bo ludzie to uwielbiają po prostu. Nie tylko ja. Może po co ja ją nie biłam używam. Te rękawice tak naprawdę chyba prawie nie zmieniły swojego działania. Mi się wydaje. A nie, bo kiedyś można było tak do góry troszkę wylecieć tymi rękawicami, a teraz trzeba mieć do tego buty, nie? Też trochę prawda. Co racja, to racja. Ej, dobra. Użyjmy sobie na tym typie tego Tony'ego Starka. Mamy ziomka tu. Naprawdę. Naprawdę, naprawdę. Hmm, dobra. No niestety nie wiem, czy będę w stanie wam pokazać te kapsuły, no. Tą kapsułę. Z Tony'ego Starka. Spróbuję wam pokazać, ale to zrobię cięcie po prostu i wam pokażę, nie? O, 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 widzowie, mamy, mamy. Będzie ta kapsuła za chwilkę tutaj. Tu mamy ziomeczka. O, widzicie? Jest, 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 jest. Musimy tą ziomeczka zamordować. I tak o, dostajemy z tego, patrzcie. Musimy tu wejść, wcisnąć. Na to. Cyk i dostajemy, patrzcie. I dostajemy z tego cały zestaw Iron Man.
I dobra. A nam się już kończy, dobra, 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 dobra. Niech się załaduje te dwadzieścia sekund. I właśnie chciałem wam to pokazać, ponieważ tutaj bardzo szybko można zdobyć cały zestaw naszego Ironmana. O, i patrzcie. Dostał nasz ziomek. O, i patrzcie, czterdzieści pięć w głowę dostają. No, przepiękna ta moc jest, no. Ludzie, no. Co ja mogę powiedzieć, to jest przepiękne po prostu. Przepiękne i troszkę też przesadzone. Moim zdaniem. Troszkę nawet. Okej, mamy tu ziomka. I patrzcie. Kurczę. Dobra, uciekamy stąd, bo oni się napalają na to. Oni są ewidentnie na to napaleni. Ewidentnie. Ewidentnie każdy chce tej mocy, nie? No patrzcie, jak mnie laserują ciągle. No patrzcie, no. Patrzcie tylko na to, no. Oni mnie laserują dosłownie w powietrzu. Tak oni chcą tą moc, że oni mnie zabiją naprawdę za wszelką cenę, nie? Ej, dobra. Testnie, testnijmy sobie na bocikach. A botów chyba ten Unibeam nie bije. Zauważyłem. O, dobra, to jest koniec. To już jest koniec. No. I dobra, jeszcze Lego. To będzie wszystko. Do przecięcia ten filmik będzie moim zdaniem trochę. Potrwało dwadzieścia dwie minuty. Najprawdopodobniej ja to nagrałem w czwartek, wleci to w piątek albo w sobotę.
W Lego i w Lego chcę wam pokazać, bo dużo, dużo, dużo nowości wszedło, naprawdę. I w ogóle ten, jak trafię tego, że, że będę tym Doomem, yy, w tym dniu Dooma właśnie w tym trybie, to dla was nagram i, i nagram to dla was, jak to wygląda. I dobra, i mamy tutaj świat, dajmy sobie yy, tryb kreatywny. Czekamy. Czekamy, czekamy. W ogóle jestem ciekawy, kiedy Fortnite prowadzi te całe urodziny swoje, bo tutaj dał prezenty, wszystko dał. A jeszcze jest karnet Lego. Też. Ale jestem ciekawy, kiedy da właśnie ten event na wyspie, nie? Mamy tutaj to tak o latającą wys-, latające wyspy. Jeszcze mamy tutaj tak dżunglę całą. To jest nowy biom jakby taki, nie? Mamy Klombo, tak jest. Możemy, patrzcie, możemy go oswoić. I co najważniejsze, możemy nim jeździć. Tak to wszystko wygląda. Przepięknie. Możemy nim rozwalać różne rzeczy i tak dalej. Dobra, jeszcze mamy tak, maczeta podróżna. Weźmy sobie to. Yy, dalej mamy tak. Rycerska ta... A nie, to już było, to już było. Przepraszam. Piracki muszkiet, to jest przesadzona broń, bo to po dwadzieścia cztery też bije. Yy, pistolet krzemieniowy. Dalej. Dalej lecimy. Yy, coś było. Esencja. Waluta używana do losowania, do losowania i wprawiania run w broń oraz narzędzia. A, czyli esencja, czyli to jest do ulepszania broni. Księga rekwizytów Klombo. Księga rekwizytów Klombo jakaś lepsza. Mamy czerwoną skałę. Machoń, czyli jakieś nowe drewno. Nie wiem, czy surowy szmaragd był.
A jak nie był, to pokazuję. No i można zrobić z tych, z tego mahoniu, jak, jak wiadomo, to kij. Mhm. Nowe przekąski to mamy tak. Banan, pomidor, yy, kokos, ananas, krepojagoda i tak dalej. Gotowany filet rybny. No mamy tego pełno dodane. Pełno jakieś stworki nowe mamy. O, popatrzcie, tutaj mamy nowy jakiś ten, taki. Jeszcze takiego mamy. Stwora. Tu jeszcze mamy takie. No i dobra. To by było chyba już na tyle. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Zostawcie subika z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę i cześć.